Według ostatnich badań, na które się natknęłam, około 50% z nas wstydzi się tego, że robimy zabiegi medycyny estetycznej. 50% to z jednej strony to jest dużo, z innej strony to jest mało. Skłoniło mnie to do myśli, dlaczego tak się dzieje i dlaczego tak wiele z nas wstydzi się, żeby o tym mówić. W tym filmiku nie chcę Was przekonać do tego, żebyście mówili i głosili dobrą nowinę o swoich zabiegach, ale chciałabym, żebyście poczuli się pewniej, że to, że je robicie, to jest w porządku, to jest dobre, macie czuć się Wy z tym dobrze, a im bardziej Wy będziecie czuć się z tym dobrze, tym mniej będziecie wstydzić się tego, że coś tam zmajstrowaliście na swojej twarzy. Pierwszym powodem, dla którego możemy wstydzić się tego, że robimy zabiegi medycyny estetycznej, to jest obawa przed byciem ocenianym, obawa przed byciem skrytykowanym przez innych. Do gabinetu i na zabiegi szykujemy się wtedy, kiedy chcemy poczuć się sami ze sobą lepiej, chcemy poczuć, że wyglądamy lepiej, chcemy poczuć się pewniej i mówiąc o tym innym osobom, nie chcemy słuchać żadnych wątpliwości, że to, co robimy, jest złe. Chcemy usłyszeć, że tak, fajnie, że to zrobiłeś, lepiej teraz wyglądasz i tak trzymaj. Zawsze jest tak, że w zasadzie u każdego nie chcemy czuć się skrytykowani w żadnym aspekcie naszego życia. Każda krytyka wywołuje w nas pewien dyskomfort i podczas mówienia tego, co zrobiliśmy, na co się wybieramy, jakie zabiegi na stałe sobie robimy, obawiamy się, że ktoś takim zbędnym komentarzem, negatywnym komentarzem, zbędną krytyką sprawi, że odbierze nam tą radość z tego, że działamy i chcemy coś zrobić dla siebie. Nie bójmy się tego i nie bójmy się tej krytyki. Krytyka zawsze będzie od każdego, w każdym możliwym momencie, bo tak jesteśmy skonstruowani jako ludzie, że lubimy krytykować nie swoje poczynania. Najważniejsze to robić to, co uważamy my za słuszne, żebyśmy czuli się z tym wszystkim, co robimy my bardzo dobrze i do tego Was będę zawsze, zawsze motywowała. Róbmy to, żebyśmy czuli się dobrze. Drugi najczęstszy powód, dlaczego wstydzimy się zabiegów medycyny estetycznej, to jest obawa przed byciem uznanym jako osoba próżna. Często jest tak, że mówiąc o tym, że dbamy o swój wygląd, stajemy się takim obiektem żartów i kpin, mówiących o tym, że jedyne, na czym nam zależy, to jest tylko nasz wygląd i tylko ta powierzchowność, co automatycznie jest pewnego stopnia krytyką nieuzasadnioną, dlatego że zwróćcie uwagę na to, każda jedna osoba, naprawdę myślę, że każda jedna osoba dba o to, żeby wyglądać ładnie, żeby mieć czyste, schludne ubranie, żeby wyglądać i czuć się atrakcyjnie. Każdemu na tym zależy. Niektórym w stopniu mniejszym, Innym w stopniu mniejszym. Nawet jeśli ktoś uważa, że mu na tym nie zależy, to jednak nie przychodzi w rozdartych spodniach, niespecjalnie rozdartych, nie przychodzi w koszulce, która jest ubrudzona nawet ostatnim obiadem czy gotowaniem ostatnich rzeczy. Każdy z nas myśli o tym, żeby wyglądać schludnie, a tym samym ładnie i estetycznie. Wiele z nas chodzi do fryzjera i jeśli powiem swojej koleżance, że szykuję się na nową fryzurę, na nowe strzyżenie, to nikt nie zarzuci mi tego, że jestem próżna, że dbam o swoje włosy. Tak samo jest z koloryzacją, z farbowaniem włosów. Powiedzmy, że są takie dwa trendy, dlaczego włosy sobie farbujemy. Jedna z nich jest taka, że chcemy poczuć się ładnie, świeżo, chcemy zrobić coś nowego, fajnego na naszej twarzy, na naszej głowie. Druga rzecz jest taka, że chcemy zatuszować te pierwsze momenty, które pokazują, że się starzejemy. Czyli chcemy zatuszować te pierwsze aspekty starzenia się, pierwsze siwe włosy. Czym różni się tuszowanie swoich siwych włosów od działania i wypełnienia swoich pierwszych zmarszczek? W zasadzie to niczym. Tylko tym, że koloryzacja jest bardzo popularna i w zasadzie ciężko jest znaleźć kogoś, kto włosów nie farbuje, a jeśli chodzi o zmarszczki, cały czas jest to temat tabu, cały czas jest to temat może bardziej dla osób zamożniejszych, bo są to usługi premium, bardziej kosztowne, ale jeśli chodzi o samo podejście, nie różni się niczym. Tu i tutaj walczymy z tym, żeby wyglądać młodziej, bo siwe włosy nas postarzają, tak samo jak lwia zmarszczka. Tu i tutaj walczymy o to, żeby czuć się pewniej, bo wiemy, że mamy nową fryzurę, fajnie ułożone włosy, fajne ubranie, które dobrze leży na naszym ładnym ciele. I tak samo nie wstydźmy się tego, że dbamy o swoją twarz, o to, żeby wyglądała młodziej, radośniej, bardziej świeżo, promiennie, szczęśliwie. Nie bójmy się tego, że będziemy uznani za osoby próżne, bo tą cechę próżności możemy przypisać każdemu, niezależnie czy dba o to, czy ma smukłe ciało, czy nie jest otyły, czy jest szczupły, jaki ma kolor włosów, jakie ma buty na sobie. To wszystko to jest dbanie o siebie, o to, jak my się czujemy ze sobą i jak dajemy się zaprezentować światu. Więc to wszystko możemy wrzucić w ten worek próżności, a ja bym go chciała otworzyć i wylać, bo można być próżnym, ale to nie znaczy, że dbanie o siebie czyni nas osobami próżnymi. Trzeci powód, dla którego możemy wstydzić się tego, że wykonujemy zabiegi medycyny estetycznej, to jest obawa przed tym, że będziemy uznani za osoby nieprawdziwe, nieszczere, trochę powiedzmy zrobione i takie jakby, nieładnie to zabrzmi, ale puste. Kiedyś tak się o tym mówiło. W każdym razie chodzi o to, że za osoby nieszczere i nieprawdziwe. Są różne stereotypy, jeśli chodzi o medycynę estetyczną. Wcale mnie to tak nie dziwi, dlatego że jeszcze kilkanaście lat temu medycyna estetyczna to były stereotypy tylko takie, że to jest powiększone usta, takie nieprawdziwe, balonowate, niepasujące do naszej twarzy, albo powiększony biust, który także rzuca w oczy swoją tą sztucznością, nieprawdziwością. I to wszystko teraz jeszcze pokutuje za tamte czasy, kiedy faktycznie medycyna estetyczna to był taki bardziej stereotypowo te usta, biust i zmiana siebie na gorsze, bo to nawet nie chodziło o to, że zmiana siebie, tylko bardziej pod kątem, że zmiana siebie na gorsze, czyli mamy powiększone usta, które wyglądają gorzej niż te wcześniejsze usta, mamy powiększony biust, który wygląda gorzej niż ten wcześniejszy biust. W obecnych czasach, w obecnych trendach medycyna estetyczna to jest naturalność. To są usta, które są wymodelowane tak, że w zasadzie tego nie widać, że coś tam było majstrowane. To jest biust, który wygląda świeżej, który wygląda na mniej opadający, który też tak się zachowuje się, że jest mniej opadający, a nie wygląda sztucznie i nienaturalnie. Ta obawa przed nienaturalnością jest właśnie konsekwencją tych wcześniejszych zabiegów, tej starszej medycyny estetycznej. W obecnych czasach nie musimy się tego obawiać. Natomiast to, czego się obawiamy, to jest to, że jak powiemy komuś innemu, komuś z zewnątrz, że mieliśmy taki zabieg, że wypełniamy sobie zmarszczki, że stosuję botoks, automatycznie będziemy uznane za osoby nienaturalne, które blokują to swoje prawdziwe ja, trochę maskują swoje kompleksy tą medycyną estetyczną. W obecnych czasach tak nie jest i musimy o tym mówić, że to, że ja sobie podaję botoks na lwią zmarszczkę, to nie jest wcale tak, że się tej lwiej zmarszczki wstydzę, czy chcę ją zakamuflować, czy mam jakiś kompleks. Ja po prostu sama z siebie jej nie lubię. Wiem, że jak ją mam, to wyglądam groźniej, czuję się groźniej, czuję się bardziej spięta, bardziej napięta, a w momencie, kiedy mam ten botoks przy tej lwiej zmarszczce, automatycznie czuję się trochę taka, powiedzmy, uwolniona. Wiem, że to głupio brzmi. I wiem, że czasami moje przymiotniki czy moje opisywanie pewnych sytuacji mogą wydawać się wyssane z palca, ale mówię o tym z perspektywy mojej, z perspektywy tego, co ja czuję przy takich zabiegach. Jeśli chodzi o tą lwią zmarszczkę, bo tutaj też tak mnie trochę natchnęło, były też takie badania, które pokazują, że jak zamkniemy się w sobie, jak przyjmiemy taką pozycję tutaj takiej, powiedzmy, kulki, że tutaj się zamkniemy, automatycznie nasze ciało czuje, że jesteśmy bardziej zamknięci, bardziej smutni i tak samo jest przy lwiej zmarszczce. Kiedy te mięśnie są tutaj napięte, są ściągnięte, są tak jakby zamknięte. Cała ta część jest bardziej spięta, napięta i wtedy automatycznie cały nasz organizm, cały nasz umysł czuje się bardziej spięty. W momencie, kiedy my się otworzymy całą postawą, czyli ja usiądę tutaj na fotelu bardziej otwarta, nie zamknę się, tylko się otworzę przed Wami, automatycznie całe moje ciało, cały mój umysł ma poczucie większej otwartości, większej pewności siebie, większego luzu, większego szczęścia. I tak samo jest na tej lwiej zmarszczce.
Czyli w momencie, kiedy ona jest luźniejsza, cały mój umysł jest bardziej, powiedzmy, otwarty, cała moja twarz jest bardziej otwarta, mniej spięta i ja to czuję. Dlatego nie możemy myśleć w kontekście medycyny estetycznej o tej nienaturalności, a bardziej właśnie o wyzwoleniu tej naturalności, wyzwoleniu się, pozbyciu się tego spięcia, napięcia na twarzy, które nas blokuje, które sprawia, że czujemy się mniej pewni siebie. Tym filmikiem nie chciałam Was przekonywać do tego, żebyście mówili o swoich zabiegach wszem i wobec wszędzie wokół siebie. Chciałam Wam tylko pokazać pewną otwartość na ten temat. I nawet jeśli nie zgadzacie się ze mną z tym, co teraz powiedziałam, to chciałabym, żebyście uszanowali to, że inne osoby mogą się zgadzać i inne osoby mogą chcieć wykonywać tego typu zabiegi na sobie. Bądź co bądź na koniec każdego dnia chodzi o to, żeby każdy czuł się dobrze sam ze sobą, żeby czuł się pewny siebie i żeby po prostu był uśmiechnięty i działał tak, jak chce działać. Więc róbmy tak, żebyśmy my czuli się dobrze z tym, co robimy i jak postępujemy. A jeśli chcemy robić zabiegi, to róbmy. Jeśli nie chcemy, to nie róbmy. Jeśli chcecie o tym mówić, to mówcie i głoście dobrą nowinę, gdzie takie zabiegi robicie, żeby ktoś mógł zebrać nawet kontakty i pójść w dobrą stronę do dobrej osoby, która takie zabiegi wykonuje. A jeśli nie chcecie i chcecie zatrzymać to dla siebie, to też jest okej. Po prostu bądźmy szczęśliwi z naszymi wyborami, ale też wiedzmy, dlaczego takie wybory podejmujemy. To by było na tyle na dzisiaj od doktor Moniki. <laughs> Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tymi wywodami takimi bardziej życiowymi. A jeśli chcecie usłyszeć więcej na temat moich zabiegów i tego, czego polecam, to zapraszam do kolejnego filmiku.